Marcin Syrzistie, można powiedzieć stały bywalec maratonów w Polsce. Jak dzisiaj poszło?
Znaczy ogólnie generalnie fajny maratonik, bardzo szybki, lajtowy, bez żadnych stresów. Myślę, że ludzie powinni być zadowoleni, bez żadnych siniaków, zadrapań. Wesoły, fajny maraton, szybki. Myślę, że no, dla przeciętnego, każdego, który to startował, dla przeciętnego zawodnika był idealnie dopasowany maraton. Zarówno ilość zjazdów, podjazdów, szutry, nie ma błota, nie było kamieni. Także w porównaniu z niektórymi innymi edycjami bardzo fajny, przyjemny, lekki maraton.
Ale nie wszyscy byli w stanie przejechać giga, co tobie udaje się praktycznie za każdym razem. To chyba jakiś taki cel.
Znaczy ja po prostu mam za mało czasu, żeby jeździć krótkie maratony. <laughs> Jestem za stary, jeżdżę dlatego tylko długie. No, jest to większa przyjemność ukończenia maratonu długiego niż krótkiego. No, poza tym taki mam widocznie organizm, bo już jak byłem zawodnikiem młodym, jak startowałem, biegałem na nartach, to też zawsze im dłuższy dystans, tym miałem lepsze czasy, lepsze wyniki. Po prostu taki mam organizm, wolę jeździć długie. No.
A jak obecnie forma? Dzisiaj chyba drugie miejsce, tak?
Dzisiaj drugie, no ale w jednym miejscu, znaczy oczywiście nie chcę się absolutnie usprawiedliwiać. W jednym miejscu pomyliłem trasę, potem jeszcze 3 km przed metą złapałem kapcia, to już na laczku dojechałem, bo nie było sensu zmieniać. No ale no, jestem drugi, jestem zadowolony, byłbym ostatni, byłbym tak samo zadowolony. Nie będzie ostatniego, nie będzie pierwszego. Trzeba się bawić.
Czyli zabawa, podstawowa sprawa na maratonie.
Zabawa tak, zabawa trwa. Ktoś tak tu przyjeżdża, szczególnie w grupach M4, M5, M6, tak jak ja jeżdżę i do tego podchodzę jak sportowcy, którzy mają lat 20 czy tam ileś i z tego żyją, to dla mnie jest po prostu śmieszne. Ja uważam, że to jest absolutnie amatorska impreza i należy się cieszyć i po prostu się tym bawić, a nie, że czasami dochodzi do kłótni, niepotrzebnych rozmów, przepychanek, po co? To jest, uważam, zrobiona idea taki maraton jest po to, żeby się bawić.
Dziękuję bardzo.